Siema, tu Morela i witam Was w kolejnym odcinku z Fortnite. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku przechodzę mapę Q and A, którą stworzył dla mnie Damszell. Ten odcinek powstał z okazji czterech tysięcy subskrypcji, więc jeżeli Wam się spodoba taki odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i pamiętajcie o kodzie w sklepie elomorelo jeden. Zapraszam do oglądania. Zobaczymy. Jak masz na imię? Mam na imię Patrycja. Ciekawe, czy ten deathrun będzie ciężki. I naprawdę dziękuję Wam za to, że wbiliśmy te cztery tysiące subskrypcji. Gdyby nie Wy, to nigdy by się to nie udało. Mam lat dwadzieścia. Mm. Dobra. O nie, no nie. Jeszcze raz. Mega ciężki ten deathrun. Budował go Damszell. Damy radę. No ku... O Jezus, jaki fart. Myk, nie. Dobra. Okej. Lecimy dalej. E, od kiedy grasz w Fortnite i kto cię do tego namówił? E, sama się namówiłam do grania w Fortnite, ponieważ widziałam kiedyś e, trailery. E, miałam swojego pierwszego laptopa, na którym teraz na pewno Fortnite by nie poszedł. E, postanowiłam go pobrać i tak po prostu zaczęłam grać i e, to był czwarty sezon. Jezus, jakby on mnie zabił. Nie! Dobra, jeszcze raz. Uff. Co cię skłoniło do rozpoczęcia streamowania i gdzie się widzisz w tej społeczności za pięć lat? Szczerze, ja nie wiem, co będę robiła jutro, a co dopiero za pięć lat. Dobra. Czy będzie kiedyś coś innego na live niż Fortnite? Jasne, że tak. Jak załatwię sobie dużo lepszy internet, to na pewno będzie coś innego niż Fortnite. Dobra. Uff, uff. Ulubiony tryb Fortnite, nie licząc customu, bierzemy pod uwagę tryby, których już nie ma, na przykład błyskawica, podłoga to lawa. Podłoga to lawa to był najlepszy tryb, jaki tylko mógłby być w Fortnite. Gdyby on był dalej, to ja bym tylko i wyłącznie w niego grała.
Aha, dobra. Jeśli mogłabyś coś zmienić w Fortnite, to co to by było? Chciałabym się cofnąć do starej mapy, ponieważ ja ją bardzo dobrze wspominam. Ja nie mówię, że ta mapa jest zła, ale stara mapa w porównaniu do tej to całkowicie co innego. O Jezus, Jezus. Dobra. Uff. Aha. No nie. Powiem wam, że y, dziękuję wam naprawdę za te cztery tysiące subskrypcji, bo gdyby nie wy, to by się to nigdy nie udało. A mam nadzieję, że teraz w jak najszybszym czasie wbijemy pięć tysięcy subskrypcji. Twój ulubiony youtuber, streamer Fortnite. Yy, Jacob. Lubię Jacoba, tak. Dobra. Jesteś w stanie wymienić cechy i umiejętności, które powinien posiadać dobry streamer? Eee, jakość streama to nie wszystko, tak? To polecam każdemu. To nieważne jaki, to nieważne jaka jest jakość streama, to ważne jest to, jacy wy jesteście na tych streamach. Czy jesteście szczerzy, jesteście sobą i czy jesteście po prostu prawdziwi.
Dokąd to mam iść? Hop, hop, hop.
Jaki dzień jest dla ciebie dniem doskonałym? Taki dzień, w którym nie ma trolli na live'ie. Czy masz jakieś hobby, pracę poza streamowaniem? Kiedyś jak chodziłam do gimnazjum, to jeździłam na zawody z siatkówki, byłam kapitanem drużyny, więc yy, tak, siatkówkę. O, damy radę, my nie damy rady? Hop, hop. No kurczę! Uff. Dobrze, że kucnęłam. Jak ja bym tego nie zobaczyła. Jak wyglądałyby twoje wymarzone wakacje w Stanach Zjednoczonych? Yy, mam ciocię w Stanach Zjednoczonych, więc na pewno kiedyś ją odwiedzę. I jeszcze raz. No nie. Damszell, ty nie mogłaś mi normalnego zrobić Q and A, jak sobie przechodzę piękną polaną i zadajesz mi pytania, a nie kurczę, deathrun. No nie! Uff. Tu? O, nie ma. Jaki był twój największy wybryk w dzieciństwie? Wyszłam na podwórko, jak byłam mała, grać w piłkę i wróciłam o dwudziestej drugiej do domu. Opa.
Dobra, udało się. No nie, no serio! Proszę. Okej, nie ma to pytania. Główna cecha, którą ciebie opisuję, szczerość. Zawsze jestem szczera. O Jezu, stare pułapki. No właśnie tak jak o tym mówiłam, chciałabym wrócić do starej mapy. To było coś pięknego. Trapy w ogóle, sam fakt, no. Yy, tu. Jak ja mam to zrobić? Dobra.
Siatkówkę. Co? Czemu to mi się nie zbejtowało? Nie wiem, co tu się stało, ale okej. To to jest akurat łatwe.
Łatwe, bo już do tranu przechodziłam. Co planujesz robić za pięć dziesięć lat? Ja nie wiedziałam, co będę robiła za pięć lat, a co dopiero za pięć dziesięć. Dobra. Ładne te poziomy. Jaka jest twoja ulubiona potrawa z zagranicznej kuchni? Lubię bardzo spaghetti i to niezależnie jakie. Czy ze szpinakiem, czy carbonara, czy bolognese. Każde lubię. Na spokojnie. Dasz radę. Uff. Ja wybrać jedną potrawę do jedzenia przez cały tydzień. Aby to była frytki z maka. Nie no, albo, o, albo wrapy z maka to jest coś, no. To jest dziwne, że ja nie dostaję obrażeń. No co ja robię? Kurczę! Dobra. Okej. Tylko żeby mi impulsu starczyło, bo jak będę na samej górze, a mi zabraknie. Jeszcze? A tam, dobra. Uff. Planujesz przefarbować włosy w przyszłości? Jeżeli tak, to na jaki kolor? Yy, planowałam, aczkolwiek nie wiem, czy już to zrobię, ale chciałabym mieć yy, czarne włosy, ciemniejsze. Aha, ta tutaj sobie można oszukać. Dobra, elegancko, <laughs> damszell. Hop. Co wolisz, K F C czy McDonald's? Jaki produkt? Yy, oczywiście, że wolę McDonalda, fryteczki, yy, wrapik i kolka. No lub cheeseburgery, nie? Dobra. O nie, Jezu. Ja, nie, no jak on mnie chwycił? Hm.
Słuchajcie, jeżeli jesteście nowi, to polecam do zasubskrybowania kanału, strzelenia łapeczki w górę i również możecie mnie wspierać z kodem elomorelo jeden w sklepie Fortnite. Ulubiony film, serial, który z przyjemnością możesz oglądać po kilka razy. Desto na Netflixie, polecam. Yy, to tak o. Powstała albo skąd się wziął pomysł na nazwę elomorelo jeden? Elomorelo. Już kiedyś opowiadałam, yy, z koleżanką szukałam nazwy na Snapchata. I ona powiedziała Elo, yy, tam wymawiałyśmy różne nazwy. I ja powiedziałam Morelo i wyszło Elomorelo. O nie. Dobra. Czy będziesz te, także nagrywać odcinki z widzami? Jasne, że tak, już nawet były na kanale. Jeżeli chcecie, to polecam przejrzeć. O Jezus. Szczerze, to nie mam ulubionej piosenki, a nawet jeśli to teraz żadna mi nie wchodzi na myśl. Gdybyś mogła cofnąć się do swojego dzieciństwa, co byś zmieniła w swoim życiu? Nic. Tak jak jest teraz, tak mi się podoba. Rage'a dostaję. Uff. Ulubiony napój? Woda oraz Pepsi. Dobra. Tu nie ma pytanka? Nie ma. Czego boisz się najbardziej? Wysokości to strasznie. Jak tylko patrzę z czwartego piętra, czy nawet z trzeciego, to od razu kręci mi się w głowie. Nie wiem, czy wy też tak macie. Jak macie, to możecie napisać w komentarzu, albo czego wy się boicie. Co? Jak to mnie złapało? No nie!
Opa. O, dobra.
Ile miałaś lat, jak pierwszy raz zagrałaś na kompie i jaka to była gra? Yy, bodajże miałam lat osiem i to było G T A San Andreas. Ja już chciałam bejtować. Łatwo. Co byś zrobiła, jakbyś wygrała kilkanaście milionów złotych? Yy, szczerze, nie wiem. Wyjechałabym gdzieś na wakacje i zafundowała wyjazd całej rodzinie.
Co robiłaś przed streamowaniem? Przed, co robiłaś przed streamowaniem? Yy, zależy o co pytacie, ale szczerze to raczej nic, oprócz tego, że się uczyłam. I nadal, nadal się uczę. Dobra, muszę... A to tak, ja myślałam, że tego się trzeba wyskoczyć. Największe twoje marzenie? Yy, wyjechać do Stanów Zjednoczonych. I na pewno to zrobię. Najlepszy kod w sklepie Fortnite elomorelo jeden! O, tutaj damszell, ja z tobą poklaszczę. Oglądanie, mam nadzieję, że spodoba wam się taki odcinek. Możecie strzelić łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzu, co myślicie o takich typu odcinkach. Więc trzymajcie się, cześć, pa!